Cześć, siemanko, to znowu ja, Krzysztof Ferenc, wujaszek Fericze. Ku mojej uciesze nie tylko możemy tutaj dopaść dzisiaj zawodników, którzy będą za kilka chwil walczyć w tym P G E, jak ja to mówię, Koloseum, ale możemy też złapać takie gwiazdy jak Łukasz Sasza Chlewicki. Serdecznie Cię witam.
Siemasz, witam wszystkich.
I oczywiście musimy tutaj też przedstawić juniora, to jest syn, potomstwo, być może e, przyszłość polskiego M M A. Wiktor, dobrze mówię?
Tak.
Witam Cię serdecznie, Krzysztof, wujaszek Fericze.
Jak, jak nie M M A, to może jiu-jitsu, bo zaczyna od jiu-jitsu i judo, także, także ma początek przed sobą, na spokojnie.
To jak już zaczęliśmy ten temat, to może go tak troszeczkę, że tak powiem, pokontynuujmy. Rozumiem, że młody trenujący.
Tak, tak, no ale to można jego zapytać, myślę, że też odpowie, także spokojnie.
Dobra, Wiktor, to opowiadaj. Widzę, że są ciągutki po tacie. Tata, rozumiem, nie zmusza, tylko sam z wielką chęcią na zajęcia brazylijskiego jiu-jitsu pomykasz.
Tak.
No powiedz nam coś więcej, jak to wygląda? Czy tu już masz jakiś pasek, czy tak naprawdę to jeszcze są jakieś tam początki? Ile już trenujesz?
Czy trenuję od zerówki i mam pomarańczowy pas.
Od zerówki to, wiesz, mi nic nie mówi, czyli ile to już latek?
Czyli siedem.
Napra-
Siedem, nie, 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 oś, tak, no ma, jed, ma trzynaście lat, także, także już jakiś czas sobie, jak, jak, jak poszedł do podstawówki, to od tej zerówki zaczął tam się ruszać, trenować, i, a tak naprawdę no to gdzieś tam druga klasa, gdzieś tak no, bardziej zaczęło się to więcej go tak, że tak powiem, zaszczepiać sobie zaczął w to i teraz, teraz był taki moment kiedyś, że trzeba było go zaprowadzać na zajęcia, tak bardziej ten, teraz już nie, sam bierze torbę, e, zawija sprzęt i, i leci na, na, na salę, tak?
Osiem, osiem.
Oczywiście jak szkoła pozwala, nie?
Wiktor, e, życzę tobie, żeby szkoła pozwalała, żeby tata nie musiał cię gdzieś tam bardzo gorąco namawiać do chodzenia na zajęcia. Oczywiście życzę tobie w, w przyszłości sukcesów, no i mam nadzieję, że będziesz e, przyszłą polską gwiazdą, jeżeli nie M M A, to chociażby brazylijskiego jiu-jitsu. Wracamy tutaj do Saszy. Sasza, twoje typy. Powiedz mi, jak ty widzisz wynik mm, e, walki Mamed Khalidov Borys Mańkowski?
Wiesz co, no powiem szczerze, jest dużo orzech do zgryzienia dla nas wszystkich, tak? Bo, bo tu jest e, e, młodość kontra, kontra doświadczenie, no mamy gdzieś tam w okolicach tych moich lat gdzieś tam jest, także, ale, ale jeżeli chodzi o, o wiek, ale tutaj no powiem szczerze, no będzie, będzie ciekawa walka się szykuje i ja myślę, że no tutaj to jest M M A, tutaj przypa-, tu jest moment, chwila nieuwagi może zadecydować o tym, kto zwycięży, a obydwaj panowie mają swój kunszt dobrze wytrenowany, tak jak Borys, młody chłopak, yy, mamy znowu no cwany lis, wiadomo, yy, timing, dynamika, zasięg, yy, techniki, przekrojowość, wachlarz umiejętności, yy, duży charakter pracy Borysa, no to wszystko gdzieś to nam yy, na dzisiejszej gali zapowiada, no myślę, że fenomenalne widowisko i Ciężko się pokusić o kogoś, na pewno, no powiem szczerze, no gdzieś ten arsenał taki ogólny może być więcej jak gdyby yy, po stronie Mameda, ale mówię, tutaj Borys na pewno nie będzie odstępywał charakterem, tym, tą presją taką swojej pracy i tą pracą mocnego kunsztu zapaśniczego. Tu się naprawdę szykuje rewelacyjna walka wieczoru i, i no będzie miał Borys ciężko, ale naprawdę nie, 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 nie stawiałbym tego, że, że coś nie pójdzie nie tak. No, aczkolwiek wiemy, ja wiem doskonale, że M M A to jest jeden moment, jeden chwila nieuwagi i, i tyle. No, ja, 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 ja to mogę sam powiedzieć, wiem jak jest i, i no mówię, no trzeba ten kontrakt z fartem mieć podpisany też tutaj, nie?
Powiedz mi, czy mm, Różal, Marcin Różal, Różalski, no już powiedzmy, nie chciałbym tutaj złego absolutnie sformułowania użyć, bo e, zawodnika e, bardzo szanuję i, i, i jako zawodnika, jako człowieka, aczkolwiek też już swoje lata Marcin ma, no a dostaje tutaj nie dość, że czempiona, który, no że tak powiem, zabrał pas Bedorfowi, to jeszcze młodego, świeża krew, silnego, tak naprawdę dobrego i w stójce, i w parterze, e, Santo Forte. Czy myślisz, że Różal podoła? Jak, jak będzie z jego psychiką i jak to będzie wyglądała ta walka? Czy może być tak, że dwóch stójkowiczów jednak skończy w parterze? Czy sądzisz, że to będą szły jednak techniki strikerskie?
Często tak się zdarza, że kiedy wychodzi dwóch zawodników strikerskich, to biją się w dole albo odwrotnie, tak? A tutaj mogę powiedzieć jedno na pewno, że no, znam Marcina osobiście, to jest mój kolega, bardzo dobry, bardzo dobrze się znamy, gdzieś tam jakieś kontakty są, wszystko fajnie. I chciałbym powiedzieć jedno, że no, yy, tego co ma Marcin, charakter dobitki, yy, Różal, tego mu nikt nie zabierze i wiadomo, że znowu mamy konfrontację młoda krew kontra, kontra stary wyga, ale no naprawdę tutaj Marcinowi życzę jak najlepiej, kibicuję mu z całego serca, bo to mój kumpel i, i chciałbym, żeby, żeby zwyciężył, żeby, żeby mimo tego, co tu powiedziałeś, yy, PESEL-u, takich rzeczy, ja mówię, PESEL cyfry nie walczą, jest moment, dzień konia i wchodzi wszystko, nie? Także z całym sercem za Różalem.
E, dobra, zapytałem tak e, konkretnie o typy, a teraz bym chciał powiedzieć, zapytać, na jaką walkę ty czekasz konkretnie? E, która walka twoim zdaniem będzie naprawdę elektryzująca i nie mam tu raczej na myśli, że tak powiem, takiego fejmu, dmuchanego fejmu i nie mam tu na myśli walki na przykład Burnejki i Popka. Zostawmy to gdzieś tam jako taki freak fight. Na którą walkę czekasz najbardziej z punktu widzenia takiego czystego, pięknego, technicznego M M A?
Ja bym nie chciał nikogo tutaj pominąć, bo wszyscy pracują na to, żeby tutaj być na stadionie, na takiej gali, to nie, nie, nie bierze się z przypadku, że ktoś jest i tutaj organizacja naprawdę zadbała o super kartę walki, każda walka jest bardzo interesująca. Pomijając to, co, o czym mówiłeś, ale tutaj ja bym chciał zwrócić uwagę, to co mnie interesuje, sześć sześć i siedemdziesiąt. To są dwie walki, które no ja tutaj kibicuję, że będzie też dobry show, dobre fajerwerki chłopaki pokażą i no co, no yy, ze względu tutaj Gamera, że miałem konfrontację z Gamerem i walka była yy, taka dosyć no, na, na, na całym dystansie trzech rund, żeśmy stoczyli walkę. Yy, tak samo tutaj Marcin Wrzosek niedawno walczył z moim podopiecznym Filipem Wolańskim, dali walkę roku, super rewelacja. Naprawdę to jest też kolejne, kolejne tutaj widowisko, te dwie walki, naprawdę sportowo są koty, nie?
No dobra, nie męczę, bardzo dziękuję. Dziękuję tobie, Wiktor, że tutaj dwa zdania z nami zamieniłeś. Dziękuję tobie, Łukasz, że poświęciłeś nam te pięć minut. Czekamy na to, żebyśmy spotkali się na kolejnej gali i mam nadzieję, że kolejna walka będzie dla ciebie troszeczkę bardziej szczęśliwa i że ten kontrakt z tym szczęściem i z tym fartem będzie podpisany.
No właśnie chciałem powiedzieć, że już teraz mam podpisany nowy, nowy kontrakt, siemasz. Mam nowy, nowy kontrakt podpisany, witam. E, Mam nowy kontrakt podpisany z Fartem, no wtedy mi wygasł ten kontrakt, ale, ale teraz na pewno zrobię wszystko i, i jesteśmy na dobrej drodze i odbijemy to sobie i, i nie będę chciał was zawieść, zresztą tak jak mówię, fart musi być, fart musi sprzyjać, bo przepracowane jest zawsze, ja nigdy nie wyjdę, nigdy nikogo nie, nie zlekceważę. Robota będzie robiona, także zobaczymy się niebawem.
Bardzo, bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
Dzięki. Dzięki, młody.
Dobra, dzięki.